Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego do Sejmu w okręgu 38. Bardzo dziękujemy za tak liczne przybycie. Obiecujemy, że czasu za długo nie zajmiemy. Razem ze mną prezes miejscowej powiatowej organizacji Polskiego Stronnictwa Ludowego Stefan Piechocki. Kandydaci, od pań zacznę, pani Irena Wojciechowska, pani Dominika Koczorowska, pani Agnieszka Mrotek, pan Eugeniusz Kucner, burmistrz Szamocina i osoba, której jako takiej Państwu nie trzeba przedstawiać, natomiast chciałem przedstawić w roli, o którą poprosiliśmy, pan Przemysław Kurdzieko, wójt gminy Lipka, jednocześnie, a przede wszystkim dzisiaj i najbliższe kilka tygodni szef sztabu Okręgowego Polskiego Stronnictwa Ludowego w wyborach parlamentarnych Anno Domini 2015. Pozwoliliśmy sobie dzisiaj umówić to spotkanie, ponieważ przedwczoraj w środę jako pierwszy komitet wyborczy dokonaliśmy rejestracji listy kandydatów do Sejmu w okręgu 38. Nie sprawiły nam kłopotu zarówno ułożenie listy, dobór kandydatów, jak również też na tle konkurencji, muszę powiedzieć, kolejność na tej liście. To wszystko odbyło się bardzo sprawnie, jak również sam proces zbierania podpisów również bardzo szybko udało się zamknąć. Dysponowaliśmy wystarczającą, czyli z pewną nadwyżką, liczbą podpisów poparcia pod listą kandydatów Polskiego Stronnictwa Ludowego do Sejmu i to sprawiło, że tak jak powiedziałem, jako pierwsi możemy powiedzieć, że jesteśmy kandydatami już zarejestrowanymi, zweryfikowanymi przez Biuro Wyborcze. Drugi komunikat, który chciałem Państwu dzisiaj przedstawić, to hasło, z którym pójdziemy do tych wyborów parlamentarnych. To hasło brzmi: blisko ludzkich spraw. I pozwolicie Państwo, że krótkie uzasadnienie, a jednocześnie temat tej dzisiejszej konferencji rozszerzający jakby te wstępne informacje.
Bardzo poważnie w ostatnich 4 latach, ale również i 8 ostatnich dwóch kadencji traktowaliśmy sferę społeczną w naszym kraju. Odpowiadaliśmy konstytucyjnie jako środowisko, które wytypowało ministra pracy i polityki społecznej przez te ostatnie 8 lat za właśnie sferę społeczną i być może mało na ten temat mówiliśmy, może zbyt mało się chwaliliśmy, ale po tych minionych dwóch kadencjach naprawdę mamy możliwość pochwalić się znaczącymi osiągnięciami, jeśli chodzi o tą dziedzinę spraw szeroko rozumianych jako sfera społeczna. Bo chociażby pokrótce przypomnę, że to świadczenia rodzicielskie w ostatnim czasie zostały podniesione. Nowa ulga rodzinna została wprowadzona. Znaczącej poprawie warunki, jeśli chodzi o opiekę w żłobkach, uległy poprawie. Coś dotychczas w ogóle pominiętego, mianowicie wprowadziliśmy politykę senioralną. Roczny urlop rodzicielski. Warto podkreślić, że dotychczas 20 tygodni zostało zastąpione 52-tygodniowym urlopem rodzicielskim. Jeśli chodzi o rynek pracy przyjazny młodym ludziom, to gwarancje dla młodzieży, taki program, pierwszy biznes, wsparcie w starcie, no i zmiany w kodeksie pracy. Ale to jest kilka argumentów świadczących za tym, że Polskie Stronnictwo Ludowe bardzo poważnie, nie tylko na plakatach, nie tylko w toku kampanii wyborczej traktuje właśnie te potrzeby socjalne, potrzeby społeczne. I mamy taki katalog trzech dziedzin, które byśmy chcieli w najbliższym czteroleciu zmienić. I chciałem jakby jako uzupełnienie tego hasła o tym powiedzieć. To pierwszy postulat: żłobki za złotówkę. Udało się to zrobić z przedszkolami. Chcielibyśmy rozszerzyć ten program o żłobki. Podniesienie pensji minimalnej chcielibyśmy wprowadzić i tu konkretnie do połowy średniego wynagrodzenia. To jest wielki problem dzisiaj, jeśli chodzi o pensję minimalną. Ona jest stanowczo zbyt niska. Ona co najmniej powinna być podniesiona do poziomu połowy średniego wynagrodzenia. I ostatni postulat właśnie w tej sferze społecznej, który jest bardzo oczekiwany, to są ułatwienia dla osób rozpoczynających działalność gospodarczą, zwłaszcza osób młodych. I tu chcielibyśmy, aby To było bądź to w postaci zwolnienia lub stanowczo złagodzenia, jeśli chodzi o niższe stawki. Dotyczy to głównie właśnie obciążeń związanych z ZUS-em. To są trzy takie postulaty, które będą też prezentowane jutro na Krajowej Konwencji Programowej, która się odbędzie, a ja pozwoliłem sobie dzisiaj to wyprzedzająco Państwu przekazać. Chciałbym też poprosić teraz o kilka słów, jeśli Państwo...
Jeszcze pytanie, tylko to hasło to jest hasło ogólnopolskie, czy tutaj...
To jest hasło krajowe.
Krajowe, dobra.
Chciałbym teraz poprosić szefa sztabu naszego okręgu też o kilka słów. Bardzo proszę, pan Przemysław Kurdziel.
Zapraszamy na środek.
Szanowni Państwo, jestem bardziej od pracy, a nie od mówienia, ale może w dwóch słowach odniosę się do hasła, które Pan Przewodniczący tu zaprezentował. Szanowni Państwo, zgodnie z hasłem bliżej ludzi, bliżej spraw ludzkich chcemy prowadzić kampanię door to door. Krótko mówiąc, stawiamy na kampanię bezpośrednią, będziemy wśród ludzi, będziemy rozmawiać z mieszkańcami i myślę, że naszą zaletą jest to, że mamy kandydatów lokalnych, mamy kandydatów, którzy wywodzą się ze środowisk lokalnych, ze środowisk, których chcemy zabierać o głos. Także nie chcę zdradzać wszystkich szczegółów, ale oczywiście tradycyjna kampania plus media internetowe, plus aktywność wśród społeczności lokalnej. I niebawem, już od najbliższych, za kilka dni, możecie Państwo się nas i naszych kandydatów spodziewać na chodnikach, na ulicach, wśród mieszkańców. Jesteśmy blisko ludzkich spraw. Dziękuję bardzo.
Przed własnymi drzwiami również. No skoro door to door.
Szanowni Państwo, nie chcę zdradzać wyników kampanii, ponieważ nie chcę tutaj uprzedzać konkurencji, ale na pewno wszystkie te działania, o których Pan mówi, też będą się zawierały w naszych planach.
Przypomnijmy, na jaki wynik wyborczy liczycie.
Chcemy poprawić wynik sprzed 4 lat, z 2011 roku. Wszystko, co powyżej, będzie dla nas satysfakcjonujące.
Dziękujemy.
Jeśli nie ma z Państwa strony więcej pytań.
Rozmowy indywidualne.
A jak to nasz zarząd powiatu sobie stanowi?
Rozmowy indywidualne. Dobrze.